Dzień dobry! Niedawno mieliście okazję zobaczyć moją recenzję gry z uniwersum Terminatora pod tytułem Terminator Resistance. Wspomniałem, że rok 2019 był rokiem Terminatora. I coś w tym musi być, ponieważ dostaliśmy film Terminator Mroczne Przeznaczenie, wspomnianą grę, a także komiks. Ten komiks to Terminator Sector War, który został wydany w Polsce przez wydawnictwo Scream Comics. Na moim kanale opisywałem już komiksy tego wydawnictwa, m.in. Terminator Nawałnica, który był kontynuacją pierwszego filmowego Terminatora Jamesa Camerona z 1984 roku. Tym razem mamy do czynienia z historią, której akcja rozgrywa się równolegle do pierwszego Terminatora Camerona. Oryginalnie komiks był wydany w 4 częściach w latach 2018-2019 przez Dark Horse. W Polsce Scream Comics zdecydowało się na zbiorcze wydanie. Komiks prezentuje się dobrze. Ma sztywną okładkę. W środku znajdziemy wszystkie wariacje okładek, jakie wyszły w poszczególnych częściach. Mi podoba się taka dbałość ze strony polskiego wydawcy, aby fanom nic nie umknęło. Za scenariusz odpowiada Brian Wood. Fani komiksów mogą go kojarzyć z takich tytułów jak Aliens Bunt, seria Gwiezdne Wojny czy Robocop Citizens Arrest. Jak wspomniałem, wydarzenia przedstawione w komiksie są historią równoległą do pierwszego Terminatora Jamesa Camerona. Akcja filmu dotyczyła miasta Los Angeles, w komiksie mamy Nowy Jork. Rok fabularny jest ten sam, czyli 1984. W obydwu przypadkach z przyszłości przybywa Terminator T-800. W filmie ma zgładzić Sarah Connor, w komiksie Lucy Castro. Sara urodzi Johna Connora, który poprowadzi ruch oporu do zwycięstwa w przyszłej wojnie ze zbuntowanym systemem Skynet i jego maszynami. Castro urodzi córkę, która wraz z Johnem weźmie udział w udanej operacji przeciwko Skynetowi. I bardzo ciekawe jest to, że akcja filmu i akcja komiksu dzieją się równolegle. Lucy ma okazję dowiedzieć się z telewizji o filmowych wydarzeniach w Los Angeles. Jeżeli chodzi o bohaterkę, to myślę, że odbiorca ją polubi. Jest policjantką. Zrywa ze swoim nieodpowiedzialnym chłopakiem i dowiaduje się, że jest w ciąży. W końcu ma urodzić ważną osobę. W filmie Sarah Connor również zaszła w ciążę. Ciąża w filmie była pewnego rodzaju nadzieją na wolną od maszyn przyszłość. W przeciwieństwie do Sary, Castro jest silna. W końcu pracuje w policji. Potrafi walczyć, uciekać przed Terminatorem, szybko analizować sytuację. Mi podoba się taka bohaterka. Nie stanowi ona powtórzenia przerażonej i niepewnej wszystkiego Sary. Ta potrzebowała do ochrony wysłannika z przyszłości, jakim był Kyle Reese.
Pomogę ci.
Reese, Sergeant TechCom, BN38416, assigned to protect you.
Nazywam się Reese. Jestem sierżantem jednostki specjalnej. Mam cię ochronić.
You've been targeted for termination.
Chcą cię zlikwidować.
Lucy Castro broni się sama. Tutaj rodzi się pytanie, czy rzeczywiście bohaterka potrafi tak szybko uwierzyć w maszynę z przyszłości, zrozumieć ją na tyle, by chronić się przed nią oraz w konsekwencji ją zgładzić. Być może wersja Camerona z niedowierzającą Sarą była bardziej realna. Sara na początku filmu nie wie, co się dzieje, nie wierzy, że to maszyna. Dopiero w Terminatorze 2 była świadomą przyszłej wojny kobietą, która umie posługiwać się bronią i myśli jak żołnierz. W komiksie Lucy od razu przechodzi do ataku. Myślę, że jednak nie powinno budzić to wątpliwości, bo kobieta jest policjantką i jak widać dobrą. Nie potrzebuje protektora. Broni się sama. A jeśli potrzebuje pomocy, to wie, gdzie i kogo zaangażować. A jeśli chodzi o samego Terminatora, to jest naprawdę dobrze pokazany. To maszyna, która przybywa z przyszłości tak, jak w filmowym Terminatorze. Zdobywa ubranie i dąży do wykonania celu. Nic więcej nie zamierza. Idzie naprzód. Z czasem podczas walki robotowi uszkadza się tkanka skórna, ale o to chodzi. Terminator to maszyna okryta ludzką skórą. Pociągające zawsze było odsłanianie endoszkieletu cyborga. W Terminatorze Camerona T-800 był coraz bardziej uszkodzony. Im dalej fabuły, tym więcej uszkodzeń zawierał. Wszystkich cieszył widok pół człowieka, pół maszyny. W komiksie i w filmie dochodzi do ostatecznego spalenia tkanki skórnej na maszynie i pokazany zostaje T-800 w całej swej metalowej okazałości. W komiksie endoszkielet prezentuje się wyśmienicie. Budzi grozę. Trzeba przyznać, że rysunek nic mu nie odbiera. I tutaj przyczepiłbym się do jednej rzeczy. W komiksie T-800 jest bardzo rozmowny. Może nie aż tak bardzo, ale przekazuje pewne informacje o przyszłości swojemu celowi, czyli Lucy. Filmowa wersja, jaką zaprezentował nam Arnold Schwarzenegger, była małomównym zabójcą. Przekazywał informacje tylko wtedy, kiedy musiał.
I'm a friend of Sarah Connor.
Jestem znajomym Sary Connor.
I was told that she's here. Could I see her, please?
Podobno tu jest. Mogę ją zobaczyć?
Can't see her. She's making a statement.
Nie. Składa zeznania.
Nie dzielił się z nikim tym, co czeka ludzkość w przyszłości. W komiksie cyborg też jest małomówną maszyną do zabijania, ale jednak podczas walki z naszą policjantką wydaje się, jakby musiał najpierw z nią porozmawiać lub jakby był człowiekiem, który ma dziwną chęć przekazania swojej ofierze pewnych informacji, zanim ją zlikwiduje. W pewnym momencie przekazuje jej wiedzę na temat jej przyszłego dziecka i jego udziale w ruchu oporu w przyszłej wojnie ludzkości z maszynami. W filmie Kyle Reese jasno określił Terminatora jako maszynę, z którą się nie dyskutuje, nie negocjuje.
It can't be bargained with.
Nie przekupisz go, ani nie przekonasz.
It can't be reasoned with.
It doesn't feel pity or remorse or fear, and it absolutely will not stop.
Nie czuję żalu, wyrzutów sumienia ani strachu. I nie zrezygnuję. Nigdy.
Ever.
Schwarzenegger w pierwszym Terminatorze wypowiedział naprawdę niewiele słów i to było piękne.
Sarah Connor.
Sarah Connor?
Yes.
Tak.
Terminator jawił się jako potwór. Komiks delikatnie go uczłowieczył. Rozumiem, że Brian Wood potrzebował rozwiązania fabularnego, aby przekazać czytelnikom, jak ważną postacią jest Lucy Castro. Postawił na walkę 1 do 1, czyli Terminator kontra Lucy, i nie było innych bohaterów z przyszłości, które mogłyby dopowiedzieć historię. Jak pamiętamy z filmowej wersji Terminatora, bohaterem, który wszystko tłumaczył, czy to Sarze, czy policjantom, był Kyle Reese. To dzięki niemu odbiorca dowiedział się, czym jest T-800 i po co przybył.
He turned it around. He brought us back from the brink.
Odmienił nasz los i zawrócił nas z krawędzi zagłady.
His name is Connor. John Connor.
Nazywa się Connor, John Connor.
Your son,
To twój syn, który jeszcze się nie urodził.
your unborn son.
Historia komiksowa jest krótka i nie zawiera wielu bohaterów. Wood musiał więc sobie poradzić inaczej. Jeżeli chodzi o wygląd, to komiksowy Terminator nie przypomina filmowej wersji, czyli Arnolda Schwarzeneggera. Właściwie nie wiem, czy taki był zamysł twórców, czy jakieś licencje nie pozwalały użyć wizerunku aktora. Mi to nie przeszkadza, bo Terminator to endoszkielet, na który może być nałożona skóra o różnym kształcie. Jednak w komiksie cyborg wyświetla informacje o sobie i jest to model 101. W filmie także mamy model 101, więc powinny być takie same. Ale z tymi oznaczeniami seria T800 model 101 jest trochę zamieszania nawet na dobrych stronach fanowskich, więc nie wiem, czy warto to szerzej rozpatrywać. Komiks powstał w 2018 roku i zapoznanie się twórców z informacjami o modelach cyborga było możliwe. I mogło to skutkować wpisaniem w komiksie innej liczby niż 101. I to byłoby dobrym rozwiązaniem, a tak skrupulatnym fanom może to troszkę przeszkadzać. Poza tym ja bardzo pozytywnie przyjąłem komiksowego Terminatora. Niewątpliwie dużym plusem są ilustracje. Nowy Jork roku 1984 pokazany jest wspaniale. Kolory świetnie oddają klimat mrocznej historii. Akcja rozgrywa się nocą i ta noc także dobrze została oddana w rysunkach. Świetnie wyszły postaci, no i wspomniany cyborg T-800. Kompozycja obrazów jest mistrzowska. Ilustracje dokładnie kierują percepcję odbiorcy w sedno. Niektóre kompozycje także świetnie oddają dynamikę akcji, a jej jest naprawdę dużo. Mi bardzo pasuje taka kreska i taki kolor w komiksie. No i dla mnie bardzo ważne jest, że ta komiksowa historia jest tak przemyślana, że w jakiś sposób łączy się z filmowym uniwersum Terminatora. Komiks czytało mi się świetnie i jednym tchem. Muszę Wam podziękować, bo to dzięki Wam dowiedziałem się o jego istnieniu i go nabyłem.
Jeśli lubicie historię Terminatora, to ten komiks jest dla Was. Dziękuję Wam za dzisiaj, ocencie moją pracę, pamiętajcie o konkursie pod każdym odcinkiem na moim kanale, możecie wygrać film na płycie DVD albo Blu-ray. Komentujcie i do zobaczenia!